Właśnie odebrałem sobie wszystkie dzisiejsze nagrody za reklamy w Pixel Gun 3D, więc postanowiłem, że odpalę sobie nagrywanie i zrobimy opening, bo w sumie czemu nie, troszkę kaski się zarobiło na tych reklamach, polecam, mówię, sobie to oglądać, bo to mniej więcej wam zajmuje 5 minut. Subskrybujcie kanał, witam na kanale Flothar Plus, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to tak jak przed chwilą powiedziałem, subskrybujcie kanał i zostawcie łapę w górę. Jedna łapa w górę to jeden mityczny przedmiot, który uda mi się dzisiaj zdobyć, chociaż to jest oczywiście niemożliwe. Ale mamy tutaj te skrzynki. No i właśnie, te skrzynki ja sobie już sprawdziłem, już podejrzałem, rzeczywiście drop jest zmieniony. I wiecie, co mi się nie podoba? Jedna rzecz, nie, nie, nie to, nie, nie akurat, nie, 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 nie. To, że ja miałem klucze. W poprzednim odcinku troszeczkę nawet pograłem więcej i udało mi się wbić maksymalny poziom Battle Passa. Mówię spoko, no to będzie przynajmniej na ten. Będzie przynajmniej na opening kolejny, nie? Bo tam jakieś klucze zdobyłem też i tak dalej. Wchodzę dzisiaj i dostaję informację, nie, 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 wszystkie klucze, które miałeś, zostały, kurde, wyrzucone, więc teraz muszę rozegrać jeden meczyk, dosłownie jeden meczyk, obojętnie na jakim trybie gry. Powiedzmy, weźmy sobie random map, tutaj w ogóle nie mam nic razy dwa, czekajcie, może jakiegoś VIPa uda się jeszcze ustrzelić. Dlaczego? Ponieważ w każdej chwili mogę dostać od twórców te klucze na opening, tak jak się tam z nimi umówiłem. I no muszę mieć jakiekolwiek klucze na tym, na koncie, żeby znowu nie było tego problemu, że ej, klucze ci się skończyły i nie możemy ci dać właśnie, nie możemy ci tam podarować pewnych rzeczy, więc no będę musiał to zrobić. 20 golda, szczerze, wolałbym chyba ten strój, w tym sensie jest mała szansa, że uda mi się, wezmę sobie, wykluczę to, to i 5 i jest jakaś piąteczka. Jest mało, naprawdę mała szansa, że uda mi się broń zdobyć, ale jest duża szansa, że uda mi się zdobyć tego skina i 30 części broni z pierwszego. Wow, ładnie, naprawdę ładnie to idzie. Dobra, weźmy sobie, nie, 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 to, to i to. I zobaczymy, jak to dzisiaj będzie szło. Może nawet wiecie, co zrobię? Skipnę szybko ten meczyk. W tym sensie ja rozegram normalnie ten mecz, ale dla was to będzie... Ojejku, ale mi się głos załamał. Co to było? <laughs> Co to był za voice crack dziwny? Tutaj coś dostałem? Tak, Crystal Egg, 15 golda, super. To rozpocznijmy od razu kolejny turniej. Jeszcze możemy sobie szybko jajko rozpakować. Znaczy, rozpakować? Nie, nie, nie rozpakować, wiecie. Wow! Czy ja ze zwykłego jajka dostałem mityczne, no <laughs> po prostu mitycznego stworka, no to wygląda. Albo wiecie co? Zagram tą mapę, ponieważ w sumie w poprzednim odcinku, jak wbijałem te wszystkie punkty i tak dalej, to nawet się nie wypowiedziałem więcej o tej snajperce. A ona jest naprawdę dobra, w tym sensie było naprawdę mało gameplayu tą snajperką, więc postanowiłem, że jeszcze ten jeden meczyk O kurde, ale gościu jest szybki, ale jest gościu zwrotny. Ciężko będzie mi go trafić. No, ale zagram sobie jeszcze jeden meczyk tą snajperką, żeby po prostu nie było tak, że o kurde, Flothar, dostałeś nową snajperę, a kompletnie nam jej nie pokazałeś na odcinku. Także żeby, wiecie, żeby mieć to z głowy. No, nie udało mi się trafić. Ale tak jak mówiłem, bardzo fajna snajperka, jedna z lepszych, jakie miałem do dyspozycji aktualnie. Chociaż cały czas mam, wiecie, ta mityczna, no też ma swoje plusy, bo ma większe obrażenia, odrobinę, ale, oj, oj, ale problem z mityczną snajperką jest taki oczywiście, że co jest, robot za mną idzie? No, że tam pocisk wolno leci i to jest coś za coś, dlatego jeżeli macie kasę na Battle Passa, polecam się z tym zapoznać. Za niedługo będzie pewnie test innych broni, tylko na razie nie chcę ich odbierać, no bo mam jakby pełen komplet broni, więc nie chcę, chcę zaoszczędzić po prostu troszeczkę tych diamentów. Jak widzicie normalnie Terminator, same headshoty wchodzą, snajper, o, oj, oj, o. <laughs> O, ty, ej, on ma tą mityczną broń, którą można kupić od tego sprzedawcy jeszcze przez parę godzin. Ciekawe w ogóle, jaka będzie kolejna oferta właśnie z mitycznymi przedmiotami. Może za chwilę to się zmieni, bo ja to nagrywam. Co jest? Ty, ładnie to... Ej, ładnie to bije. Siema. <laughs> Widzieliście, co mi gościu zrobił tym miotaczem ognia? Co jest? Bo dosłownie, nie wiem, bił mnie 2 sekundy i udało mi się mnie pokonać. W ogóle mam te dwa pistolety, bo tam było zadanie, żeby używać broni zapasowej, czy tej broni po prostu z kategorii tej pistoletów. I to były jedyne pistolety, jakie miałem, które miały dużo amunicji, gdzie po prostu latałem, bo w sumie tam chyba nie powiedziałem dokładnie, jak wbiłem te ratingi, znaczy te zadanka wykonywałem, to latałem i robiłem coś takiego. I po prostu cały czas strzelałem, żeby tylko wykonać na pewno to zadanie. No, ale udało się wszystko w jednym odcinku, w sumie jestem zadowolony, bo na początku tam zobaczyłem, że mi chyba brakowało, nie wiem, z 3 poziomów albo coś w tym stylu i tak mówię, kurde, no to w jednym odcinku nie zrobię już całego karnetu bojowego, a tu się okazało, że troszeczkę trzeba było pograć i naprawdę fajnie to minęło. Dobra, także snajperę mamy z głowy. Udało się wbić nawet pierwszego winka tego dnia. Szkoda, że VIPa nie ma, szkoda, że nic nie ma, ale klucze są i mam coins razy 3. W sumie nie, to <laughs> i tak mało będzie. I tak bardzo mało będzie tego, więc nie potrzebuję tych rzeczy. Dobra, także czas na opening wszystkich skrzynek, jakie tutaj zebrałem. Tylko najpierw sobie otwórzmy tą. Zobaczymy, co tam ciekawego poleci z tej darmowej skrzynki. Dobra, to są części broni mitycznej. Tak, chyba to jest albo legendarna broń, albo mityczna. Ciężko mi powiedzieć. Mityczna, tak. Ładnie, ładnie wyglądasz. I mam 4 kluczyki, wszystko się zgadza. To teraz idziemy do mojego Battle Passa. To jest jakaś kamera, Event Hub, Lottery, specjalny set. Okej, to są te rzeczy. Tak, przecież, dobra, jestem głupi. Jestem naprawdę głupi, przecież tutaj są rzeczy z Battle Passa. Odbierzemy sobie jajko, odbierzemy sobie to. O, i widzę, że skrzynka od razu się otwiera. Także trzymajcie kciuki, żeby...
<laughs> Żeby coś ciekawego poleciało. Naprawdę bardzo ciekawy przedmiot. Lecimy z kolejną skrzynką. Dawaj, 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 dawaj. Trzy części do tej broni. Bardzo mało. Cały czas chcę więcej. O tego nie odbieramy. To w sumie mógłbym odebrać. To jest na tego Battle Royale'a. Ja i tak tego za bardzo trybu nie rozgrywam, bo tam muszę przestawiać po prostu sterowanie, żeby jakkolwiek to działało. Ej, w sumie wolałbym, wiecie co, skiny dostać z tych skrzynek. Nie wiem, czy jest możliwość dostania skinów z tych skrzynek, ale no przyda... Nie, nie ma, dobra, nie ma żadnych skinów. Aha, czyli ja mam już wszystkie skiny w takim razie, albo po prostu w tym evencie nie było żadnych tych. No, bardzo możliwe, że nie było żadnych skinów. Także, no, uuu, jest, w końcu. Witam, epicka broń, Demoman. Wiadomo, to nie jest mityczna broń i tak jak mówiłem parę odcinków temu, już za bardzo nie zerkam na bronie, które są poniżej legendarnej, czyli tylko legendarne i mityczne, ale to jest, wiecie, taki fajny dodatek, takie wyróżnienie, że o, dostałeś po prostu broń, fajnie, zawsze coś, mimo tego, że ja pewnie tego nie będę używał nigdy, chociaż mogę, dobra, mogę to na jakiś odcinek, na przykład następny, poużywać i mamy tutaj, o widzicie, są nowe skinki. W sumie chciałbym tego skina, który jest obok. 25 części, Black Label. Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem skrzynek do końca. Jeju, jak bardzo tego jest mało. Mam VIPa też do odebrania, w sumie też mogłem go odebrać. Mówię, tym Battle Passem będę powoli. O kurde. Ej, kojarzę tą broń. Flag Keeper. Ja chyba na drugim koncie, na tym poprzednim mam tą broń. Dobra, na razie dostałem dwie bronie. Jest spoko, to mówię, to nie są najlepsze bronie, ale zawsze możemy poszerzyć mój arsenał. I trzecia broń? Co jest? Epicka. <laughs> Czemu nagle zacząłem dostawać bronie? Bad Doctor. Trzy bronie. Mamy trzy bronie już. Czy będzie czwarta broń? Uwaga, uwaga, uwaga. <clears throat> No, już myślałem. Już myślałem, że to mi wylosuje. Chwila. Mogę zobaczyć, co to jest za broń? Skrzynka? A. Spieprzyłem sprawę, bo chciałem po prostu... Nie, no, czwarta broń, po prostu. Czwarta broń, epicka to jest chyba, albo... A nie, to jest rare. Jakiś antyczny pilot. <laughs> Antyczny pistolet. Jeszcze chcę... Mogę? Mogę? A, nie mogę tego zrobić. Dobra, czyli czwarta broń. Jeszcze mamy trzy skrzynki z tej. Wiadomo, lecą najbardziej juicy rzeczy. Takie wiecie, takie najlepsze, najlepsze. Ale możliwe, że tą skrzynkę zrobię to. Zostawię na kolejny odcinek. Bo tutaj już i tak mi fajne przedmioty wypadły. A będę chciał po prostu sobie jeszcze tą ostatnią skrzyneczkę zostawić na ten odcinek i piąta broń. 5 broni wypadło z jednego openingu.
Ja pierdzielę. Przecież wiecie, co jest najlepsze? Bo, nie wiecie, okej, ale ja wam już mówię, że jeżeli sobie weźmiemy, czekajcie, craft to jest, gdzie jest teraz ta opcja? Ponieważ można tutaj odbierać normalnie punkty za bronię. Tylko że ja za bardzo nie mam pojęcia, gdzie to jest shoot, loadout 1, kurde, będę musiał tego poszukać, dajcie mi chwilę. Dobra, mam, to było w galerii i tutaj możemy sobie odebrać darmowe diamenty za wszystkie bronie. Zobaczcie, tutaj ma niby 3 diamenciki, tutaj 5, tutaj 5, tutaj jeszcze mam coś do odebrania, tutaj kolejne 3, tutaj kolejne 3, wiadomo, to nie są, o, tutaj na przykład 10 mam, okej, tutaj też kolejne 10, no i troszkę się udało tego zdobyć i mamy... A, ja muszę te bilety też ogarniać, ponieważ będę później mógł za te bilety kupić chyba broń albo coś takiego. Pamiętam, że ktoś mi tłumaczył na moim Discordzie, jak to dokładnie wygląda. Prodator, o właśnie, mamy jak widzicie różne sety z różnymi brońmi. Teraz możemy sobie wziąć tutaj, czyli tak, którą broń zyskałem? Zyskałem tą broń. A, win? Czemu mam win? Jeżeli... A, przepraszam, to jest ta. Czyli mamy pierwszą nową broń. Tutaj mamy coś ciekawego. Nie, to można wygrać, to można wygrać. Mam to, rare, a dla porównania mój pistolet, którego do tej pory używałem. Ej, ty, to te bronie nadal są lepsze. Equip. Mamy broń na blisko jakąś, czy nie? Dobra, na broni na blisko niestety nie dostałem. Broń specjalna też tutaj jest. 32, 36. Zobaczcie, że te bronie nie są wcale aż takie słabsze. Myślałem, że to będzie troszeczkę gorsze, ale biorę Equip. Snajperka? Czy mam jakąś snajperę? <laughs> Demon Catcher. Dokładnie tak, Demon Catcher. 30, 34. No dobra, wezmę sobie tą snajperkę i... Czemu Redneck Bazooka? Chwila, czy ja odebrałem tą broń? Myślałem, że ja jej nie odbierałem. O, dobra, może przypadkiem odebrałem tą broń, a nie chciałem jej odbierać na razie. I tutaj też coś dostałem, New Demomana, także 32 to ma 36 Legendary, a to jest Epic. Dobra, także słuchajcie, powiedzmy, że będę sobie w kolejnym odcinku tych itemów używał. Jeszcze sobie wezmę, ulepszę zbroję szybko, upgrade, 80 golda, zawsze spoko. Tutaj mamy jakieś moduły, tak. A właśnie, nie ma czegoś takiego jak na przykład użyj modułów automatycznie, insert, gdzie to jest, 53, aha, dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, cały czas jak patrzę na te moduły, to mi się po prostu odechciewa. No, ale 5 nowych broni w openingu. Ostateczna skrzynka będzie w kolejnym filmie. Także mam nadzieję, że mnie nie zjecie w komentarzach za to, że postanowiłem to jeszcze rozłożyć, ale no wiecie, tutaj mogą być najlepsze rzeczy. Dla porównania 250 kluczy. O, i na przykład jeżeli wydropi mi taka broń, to będę już zadowolony, bo naprawdę ona fajnie wygląda. I tu jest, zobaczcie, jest mnóstwo broni, które od razu mogą wylecieć, plus 100 części na przykład do jakiejś innej brońki. Na przykład taki kill off. No, Jest duża szansa, że coś ciekawego poleci. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Tutaj też oczywiście z tych najlepszych skrzynek mamy rzeczy. Ale co, dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeszcze raz mówię, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i widzimy się już niedługo w kolejnym czy to openingu, czy to czymś innym. Jeszcze na koniec skrzyneczka, ta bezużyteczna skrzynka, z której nigdy nic nie leci. I tym razem, uwaga, też nic nie poleciało. Także do zobaczenia. Cześć!